Pozwolę sobie, Szanowni Państwo, też coś powiedzieć na temat przebudowy, znaczy remontu drogi z Mszany od Ronda do Niedźwiedzia. No tu taka dosyć nieprzyjemna sytuacja i to, Szanowni Państwo, muszę to publicznie powiedzieć, bo nie jestem zadowolony ze współpracy z władzami miasta Mszana Dolna. Miałem wstępną deklarację od Pani Burmistrz, że w związku z tym, że miasto dokłada się do tej inwestycji jakby mniej, budowę oświetlenia sfinansuje w całości. No z tego względu, że są to wydatki majątkowe, więc rzekomo miało nie być problemu. I oczywiście takie pismo wystosowałem oficjalne do władz miasta Mszana Dolna. Niestety do tej pory nie dostałem odpowiedzi, czy miasto to ma zamiar wykonać, czy nie. Ostatnio się dowiaduję, że po jakichś tam wewnętrzne konflikty w mieście Mszana Dolna we władzach samorządowych nie interesują. Natomiast mam informację, że miasto Mszana Dolna głównie za przyczyną Rady zabezpieczyła środki na wykonanie, ale tej swojej części. No ja powiem tak, no, niektórzy ogłaszają to wielkim sukcesem, ja uważam, że to jest sprawa normalna, która powinna w trybie normalnym, bez jakichś zbędnych ustaleń procesu się odbywać. No, z jednej strony się cieszę, bardzo dziękuję tu radnym powiatowym, że też się tam włączyli w jakiś sposób, no nie chcę nazwać tego naciskami, ale może to i tak to praktycznie wyglądało, żeby jednak miasto przynajmniej tą swoją część oświetlenia wykonało. Mam nadzieję, że teraz jak chodzi o samą realizację tej uchwały, że to też nie będzie problemu, no bo szanowni Państwo, no tutaj jest niewielki, krótki, niewielki odcinek oświetlenia nowego. Ja sobie nie wyobrażam, że nie wiem, my robimy swoje, miasto Mszana Dolna nie robi. No to tak inwestycja, powiem, zasadna, słuszna, natomiast no, takie wrażenie by było, że niedokończone. Miejmy nadzieję, że się to skończy wszystko dobrze.